Witajcie na kanale SzubiDubiLoszka, ja jestem Ewa i tak znowu mamy nowe tło! Aktualnie jestem w trakcie trwania mojej sesji, mojej ostatniej sesji, a co za tym idzie, pakiet sesja zawsze niesie ze sobą pewne ograniczenia w czasie. Więc w mojej głowie, as always, w trakcie egzaminów walkę zaczęły toczyć dwa dobrze znane mi wilki. I jeden z nich w mojej głowie mówi mi:
Ewa, przeanalizuj jakiś cyrk na kółkach, weź wyjaśnij jakichś dziadów w internecie, rozłóż gnoi na czynniki pierwsze. Lud chce igrzysk.
Drugi z kolei mówi: Ewa, wykorzystaj te zasięgi, zrób coś dobrego, nie samymi dramami człowiek żyje. I widzicie, czasami zdarza się tak, że ktoś podczas tej internetowej batalii próbuje wyciągnąć takiego chytrego asa z rękawa. No ale peszek, bo tak niefortunnie się składa, że, że akurat ma na sobie t-shirt. Badum. I dokładnie tak było właśnie w przypadku internetowej działalności pana Marcina Mazura, o którego poczynaniach w internetach chciałam sobie z Wami dzisiaj porozmawiać. Okazało się jednak, że po wejściu w fascynującą polemikę na temat Natsu, jej sexy kamerkowej aferki i działania w, nazwijmy to tak, ładnie niszowej branży filmowej dla dorosłych. Z prostracją, a potem z kolejnymi i z kolejnymi i z kolejnymi twórcami pan Marcin Mazur dopuścił się tak spektakularnego aktu samozaorania, że wszystko, co miało tutaj paść, już padło i ja niespecjalnie mam już nic więcej do dodania.
Kurde, chciałem coś zrobić głupiego.
No, panie Marcinie, gratulacje, udało się panu. Ale jak to śpiewał pan w Idolu?
Zostańmy razem, ja i ty.
Bo bez pana Mazura dzisiaj też No i pomyślałam sobie, że skoro te sprawy wyglądają tak, a nie inaczej, no to chciałabym sobie dzisiaj z Wami pogadać na bardzo, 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 bardzo istotny temat.
będzie dobrze.
Jak zapewne wiecie, w internecie na temat terapii, psychoterapii krąży od cholery bardzo wiele szkodliwych mitów. Czemu szkodliwych? Bo mogą przyczynić się do tego, że po prostu osoba, która faktycznie będzie potrzebowała tej pomocy, nie otrzyma jej. Na moim Instagramie pani psycholożka ostatnio zapytałam Was, jakie mity na temat terapii obiły Wam się kiedykolwiek o uszy. I serio, kreatywność ludzi totalnie nie zna granic.
Spowiedź jest lepsza od psychoterapii.
Terapia? Idź pobiegać.
Psycholog wynajdzie problem tylko po to, żebyś płaciła.
Co terapeuta powie ci innego niż ja ci powiem?
Do psychologa to się idzie wygadać.
Marcin Dubiel to wymyślając te swoje szalone pranki może im pięt lizać. I o ile niektóre mity, dysponując taką minimalną, wymaganą ilością punktów I Q, to można obalić, bo wiemy już tak, że słynna metoda.
Jezu, jak mi smutno. Przestań!
Dzięki. Już mi lepiej.
No niekoniecznie będzie już skuteczna w przypadku depresji. Ale przeglądając te wszystkie mity, które mi tam wysłaliście, zauważyłam, że bardzo często łączy je taki jeden punkt wspólny. A jest nim brak świadomości, dlaczego ta cała terapia tak w ogóle ma zadziałać. No bo przecież to, co nieznane, to, co niezrozumiałe, to, czego do końca nie ogarniamy, no to budzi w nas lęk, jakiś niepokój, nieufność, podejrzliwość. Przecież idziesz tam do obcego typa albo jakiejś obcej typiary, płacisz, no i opowiadasz o tym, co cię trapi. No i na chłopski rozum, co ten psycholog może ci powiedzieć innego, co nie powiedziałby ci twój przyjaciel. Jakby no, z lekami sprawa jest prosta. Odpalasz sobie T V, tam jakaś ładna pani w białym fartuchu, albo jakiś zatroskany mąż mówi.
Coś niewyraźnie dziś wyglądasz.
Potem babeczka łyka tapsa, taps w jamie ustnej upgrade'uje w turbo tabletkę krwawego mściciela i z impetem rozpoczyna po prostu noc oczyszczenia w twoim gardle. A rano w magiczny sposób niewyraźna pani budzi się i czuje się wspaniale, jest zdrowa i już nie jest zblurowana. I tak czasem zastanawiam się, czy podobny skutek osiągałyby takie same reklamy emitowane w telewizji, kiedy słowa psychologa wbijałyby się do bani pacjentowi na kozetce, chodziły tam pod tą czuprynę i zaczynały na przykład porządkować papierki do odpowiednich szufladek. Się tak zastanawiam, czy to przekonałoby wszystkich psychoterapeutosceptyko-płaskoziemców do otworzenia się właśnie na ten rodzaj pomocy. I wyobraźcie sobie teraz taki scenariusz. Mamy, nazwijmy go tak roboczo, Jana Kowalskiego. Jan Kowalski to typ około dwudziestoparoletni, który od pewnego czasu zaczął zauważać, że no coś z nim się dzieje nie tak. Nasz drogi Jan zaczął odczuwać niewytłumaczalny lęk w sytuacjach społecznych, boi się, że inni go wyśmieją albo że uznają go za nudziarza. No i przez to zaczął po prostu coraz rzadziej wychodzić z domu. Coraz rzadziej wychodzić z domu i popadać w emocjonalne doły. Nasz drogi Jan leży całymi dniami w łóżku i rozmyśla, jak to wszystko, co go otacza, pozbawione jest jakiegokolwiek sensu. No i co dalej może zrobić nasz Jan? Nasz szczwany Jan bierze komputer i wklepuje swoje objawy w Google. Wyjątkowo diagnoza nie brzmi nowotwór. A na samych forach napotyka coraz więcej ludzi o podobnych doświadczeniach, którzy no, radzą udać się do specjalisty. No i jednym z tych takich możliwych scenariuszy jest to, że w głowie pana Jana Kowalskiego przebiegnie taka niezbyt konstruktywna myśl, że
A pierdolenie tam z kumplami se mogę iść na piwo i pogadać o swoich problemach, co ja tam będę przed obcą babą się otwierał.
wiecie, no sama definicja psychoterapii brzmi bardzo, bardzo dumnie według cioci Wikipedii. Psychoterapia to stosowanie metod psychologicznych, zwłaszcza opartych na regularnym kontakcie międzyludzkim w celu pomocy osobom zmagającym się z różnorodnymi problemami. Psychoterapia służy poprawie dobrostanu i zdrowia psychicznego, rozwojowi relacji i umiejętności społecznych, może dotyczyć zmiany lub radzenia sobie z dokuczliwymi zachowaniami, przekonaniami, obsesjami i myślami lub emocjami. No dobra, czyli wiemy, że jeżeli mamy jakieś problemy natury emocjonalnej, coś tam nam tutaj w duszy niekoniecznie gra, no to czymś, co pomoże nam ogarnąć to nasze żyćko i ponownie stanąć na równych nogach, jest właśnie ta terapia. Sprawa zaczyna komplikować się, gdy my zaczniemy zagłębiać się trochę w ten temat. Nagle na przykład staniemy przed wyborem nurtu, w jakim dana terapia ma być prowadzona. Skąd ja, Jan Kowalski, mam wiedzieć, który nurt terapii będzie najbardziej pasował do moich objawów, co będzie najbardziej skuteczne? W telewizji mówią tylko o tabletkach, nie mówią o tym, jaki nurt psychoterapii powinnam sobie wybrać. Jeśli chodzi o tą psychoterapię, to faktycznie mamy od cholery tych nurtów. Mamy psychoanalizę, mamy terapię poznawczo-behawioralną, humanistyczno-egzystencjalną, potem możemy wyróżniać jakieś gestalty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jak wpiszecie sobie to w net, Znowu wylam. Jak wpiszecie sobie to w neta, to wyskoczy Wam wielka, długa lista. I myślę, że można to porównać trochę do takich rozmaitych treningów na siłce. Wiecie, mamy na przykład F B W, albo mamy jakichś wyznawców filozofii, barki plecy, nogi klata. Jeżeli chodzi o siłkę, no to może nam przyświecać na przykład rozbudowanie swojej sylwetki albo poprawa kondycji. No i tak samo jest z tymi nurtami w psychologii. Jeżeli chodzi o terapię, no to ten cel jest podobny. Chodzi o to, żeby po prostu lepiej poczuć się tam w środku ze samym sobą. Tylko po prostu narzędzia, które służą do jego osiągnięcia, mogą się troszeczkę różnić. Jeśli chodzi o mnie, no to ja jestem wielką fanką poznawczą terapii. Jeśli chodzi o mnie, to ja jestem fanką terapii poznawczo-behawioralnej i powodów jest kilka, ale zamiast się spuszczać nad tym, dlaczego ja uważam, że ta terapia jest najlepsza ze wszystkich, że jest najbardziej super i w ogóle, i w ogóle, to ja właśnie na jej podstawie chciałabym Wam wyjaśnić, dlaczego ta terapia w ogóle ma prawo zadziałać i dlaczego właśnie rozmowa, czy to z przyjaciółką, czy pójście pobiegać sobie do lasu, do parku albo spowiedź w kościele, no nigdy tej terapii nie będą mogły zastąpić. Przede wszystkim, co nasz Jan Kowalski musi wiedzieć, no to to, że terapię od takiej zwykłej rozmowy z przyjaciółką przede wszystkim odróżnia to, że jakby sposób prowadzenia tej rozmowy, te narzędzia, które się pojawią w trakcie tej terapii, bazują na wynikach po prostu badań naukowych. One muszą być udowodnione empirycznie, że dana technika stosowana podczas tej terapii faktycznie jest w stanie zmienić albo sposób myślenia, a to nasze zachowanie, w zależności od tego, z jakim problemem na kozetkę zląduje nam pacjent. Jeśli chodzi o terapię poznawczo-behawioralną, to w literaturze wskazuje się na jej skuteczność w pracy nad zaburzeniami takimi jak depresja, zaburzenia lękowe, zaburzenia odżywiania, snu, seksualne, zaburzenia somatyczne, nadużywaniu substancji psychoaktywnych. Działa również wspomagająco z farmaceutykami, jeżeli chodzi o zaburzenia dwubiegunowe i schizofrenię. Więc tak ogólnie mówiąc, ma bardzo, bardzo, bardzo szerokie zastosowanie. No i jak mogliście się domyślić, sama nazwa tego nurtu w psychoterapii wskazuje na połączenie jakby dwóch członów, członu behawioralnego i członu poznawczego. I teraz, moi kochani, będzie mini lekcja historii, ale taka trochę bez kija w dupie. Jeśli chodzi o behawioryzm, to takim jego głównym założeniem było po prostu zlewanie całego życia psychicznego, które dzieje się tutaj pod czachą, i skupienie się głównie na zachowaniu jednostki. No, stąd też jego nazwa, behawioryzm. Behawioryści uważali, że właśnie te zaburzone zachowania zostały nabyte w procesie uczenia się, czy to przez na przykład warunkowanie, czy to przez modelowanie. Na pewno część z Was będzie kojarzyła taki słynny eksperyment pana Pawłowa, jak tam zabawiał się ze swoimi czworonogami. O nie, to źle brzmi. O, to źle brzmi, bardzo źle. Jak tam działał po prostu. O, to też źle brzmi. W każdym razie ten eksperyment po prostu bardzo, bardzo, bardzo patologicznie tłumaczy, na jakiej zasadzie działa to warunkowanie. Chodzi o to, że kiedy zademonstrujemy psu michę pełną smacznej wyżery, pies zacznie się ślinić. Jest to tak zwany bodziec bezwarunkowy. W momencie, kiedy pokazując psu tą smaczną michę, zaczniemy używać do tego dzwonka, żeby skojarzyło się to po prostu temu psu w głowie, że dzwonek plus micha równa się jedzenie, no to w tym samym momencie również zaczyna wydzielać się ślina w pysku tego zwierzaka. I po pewnym czasie, kiedy parę razy się po prostu tak połączy te dwa bodźce i zabierze się tą michę i zostawi się sam dzwonek, to pies również będzie w głowie kojarzył dźwięk tego dzwonka z tym jedzeniem i zacznie się ślinić. I wówczas mamy do czynienia właśnie z bodźcem warunkowym i reakcją warunkową. I jak to wygląda in real life? Być może część z Was będzie kojarzyła taki słynny eksperyment, niejaki pan Watson postanowił wcielić go w życie. Ogólnie chodziło w nim o to, by sprawdzić, czy w sytuacji, kiedy pokażemy małemu chłopcu, Albertowi, białego szczura i jednocześnie uderzymy młotkiem w metalowy pręt, żeby zrobić hałas i wystraszyć to dziecko. Swoją drogą bardzo etyczny eksperyment. No ale w każdym razie, żeby ten hałas wystraszył tego bąbelka, żeby sprawdzić, czy wywoła to u niego pojawienie się warunkowej reakcji emocjonalnej strachu na widok zwierzęcia. No i teraz będzie plot twist, bo faktycznie tak się stało i mały Albert zaczął reagować dużym strachem na małe futerko. Ale co więcej, poza tym, że ten mały Albert zaczął bać się tego szczura, to doszło do czegoś takiego jak transfer. I mały Albert jakby uogólnił ten swój lęk nie tylko na szczury, ale na wszystko, co było, że tak powiem, futerko podobne. Of course pojawiły się też wątpliwości co do metody samej całego eksperymentu. Wiecie, to były początki psychologii, więc ta metodologia też była taka pi razy drzwi, a sam jakby eksperyment też jest średnio moralny, więc są problemy z jego replikacją. W każdym razie jest to fajna sprawa, żeby wiedzieć, że taki eksperyment miał miejsce i jest to taka ciekawostka, którą można potem przyszpanować na piweczku ze znajomymi. No ale jeżeli chodzi o to warunkowanie, no to większość po prostu reakcji lękowych to jest nic innego jak takie warunkowanie. A skoro coś zostało uwarunkowane, no to można to też również odkręcić w drugą stronę i to odwarunkować. Na przykład za pomocą systematycznej desensytyzacji albo technik ekspozycyjnych. Jakiś czas temu wspominałam o jednej z nich podczas omawiania sytuacji nowego Teamu X, a konkretnie na przykładzie chrztu, bo jak się okazuje, Team X uczy i bawi. I możemy zaobserwować tutaj piękny przykład tego, jak no niekoniecznie dużą sympatią pała nasza droga Mona Lisa do naszych wielonożnych sióstr i braci. I jak przez zatopienie, czyli stanięcie oko w oko, a właściwie dupa w dupę ze swoim lękiem, uczy swój organizm, że no Halo, w sumie bałaś się tych robali w cholerę, ale nic złego po prostu się nie stało, więc szachmat robakofobio. Jeśli chodzi o tą drugą część, czyli o ten człon poznawcza, to u jej podstaw leżą trzy główne założenia. Uno, to co dzieje się w naszych głowach wpływa bezpośrednio na nasze zachowanie. Dos! Dos, dos, dos. O, jest w kadrze. Dos. Treści, które w tej naszej głowie zachodzą, my możemy monitorować i adekwatnie do naszych potrzeb zmieniać. I teraz zmianę zachowania czy zmianę emocjonalną można wywołać poprzez właśnie zmiany poznawcze. No i teraz z naukowego na polski. Na pojawienie się w naszym życiu rozmaitych zaburzeń psychicznych może mieć wpływ pojawienie się pod tą naszą czupryną rozmaitych myśli automatycznych, schematów czy też zniekształceń poznawczych. Tych zniekształceń poznawczych to jest w ogóle cała lista, więc jeżeli chcielibyście, żebym ja kiedyś przygotowała taki odcinek i omówiła po kolei z jakimiś przykładami je, to możecie tutaj dać znać w komentarzach. A my odpalmy sobie krajzerkę i zobaczmy, jak te wszystkie zniekształcenia poznawcze mogą wyglądać w praktyce. Nasz drogi Jan Kowalski przed wyjściem z ziomkami na piwo może odpalić takie myślenie na zasadzie:
Omg, jestem taki beznadziejny, nikt mnie nie lubi, na pewno wszystkich tam zanudzę, jestem taki nieśmieszny, na pewno jak wyjdę, to wszyscy będą mnie obgadywać albo będą dla mnie niemili.
w efekcie pojawia się u niego lęk oraz przygnębienie. Jan zaczyna mieć na przykład zimne dłonie, zaczyna się pocić, jego serce zaczyna przyspieszać, cały zaczyna dygotać, więc zostaje w domu, w łóżku i odpala proces ruminacja, przez co pogłębia ten swój depresyjny stan. Celem terapii między innymi jest właśnie wyłapanie tych automatycznych myśli, weryfikacja tych dysfunkcjonalnych sądów i zastąpienie ich bardziej adekwatnymi, bardziej budującymi. Pacjent w trakcie terapii na przykład uczy się rozpoznawać swoje emocje, nazywać je, akceptować, regulować, dopasować, w którym miejscu w ciele pojawia się dana emocja, określać jej nasilenie. No i jak to się robi? W gabinecie można nauczyć się na serio wielu rozmaitych technik, od eksperymentów i monitorowania swoich zachowań czy myśli, na chociażby dialogach sokratejskich kończąc. Kiedy to na przykład pytamy o dowody na prawdziwość danego sądu, czy możliwe alternatywy, czy chociażby prawdopodobieństwo. Czyli naszego pana Jana moglibyśmy zapytać o to, jakie są dowody na to, że on jest nudziarzem. No i automatycznie odpalić też obrońcę, czyli dowody na to, że on tym nudziarzem nie jest. Możliwe alternatywy, czyli dlaczego na przykład ktoś w trakcie rozmowy odchodzi i nie kontynuuje z nim tej rozmowy. Czyli niekoniecznie to, że jest nudziarzem, może po prostu ktoś się gdzieś spieszy, no nie? Podczas terapii prowadzi się też dziennik samoobserwacji, które pozwalają na przykład wychwycić sytuacje, które wpływają niekorzystnie, czy to na nasz nastrój i pogłębiają te doły. To jest bardzo przydatne chociażby w leczeniu depresji. No i wiecie, tego jest naprawdę wiele, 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 wiele.
wiele więcej. I ten film oczywiście nie jest taką terapią w pigułce. Do prowadzenia terapii potrzebne jest parę lat studiów, potem jeszcze z cztery lata podyplomówki. I bardziej zależało mi na tym, żeby ten film był takim argumentem w dyskusji ze wszystkimi psychoterapio sceptykami, którzy swoim sceptycyzmem mogą po prostu, no, <laughs> no zatruć komuś życie i osoba, która wymaga tej pomocy, tej pomocy nie otrzyma, no nie? Wiadomo, jest to wiedza, którą nabywa się przez kilka lat i taką ilość wiedzy, no, no nie ma mocnych, żeby upchnąć w kilkuminutowym filmie do oglądania na kibelku albo do jedzenia obiadu, no nie? Ale mam nadzieję, że komuś z Was być może ten filmik pomógł podjąć decyzję, czy warto iść do tego terapeuty, czy warto udać się po tą pomoc do specjalisty. No i że będziecie pamiętać, że terapia to nie jest takie tam sobie pitolenie dla zabicia czasu, a stosowanie technik, które faktycznie, no, używa się do tego głosu, ale są to techniki, których skuteczność była zweryfikowana naukowo, że faktycznie postępowanie w taki, a nie inny sposób przynosi pożądane zmiany. Dajcie mi w ogóle w komentarzach znać, czy sami uczęszczacie na terapię albo uczęszczaliście. Podzielcie się z nami tutaj w komentarzach swoimi doświadczeniami, zróbmy z tego taką trochę sekcję wsparcia wzajemnego. Być może to Wasza historia będzie właśnie tym punktem zwrotnym w życiu innego człowieka, który zainspiruje się Wami i faktycznie pójdzie zrobić porządek ze swoim życiem, tak podbudowany tymi Waszymi słowami. Klasycznie nie zapomnijcie o oraz widzicie też na moje social media, Instagram pani psycholożka, bardzo ładne zdjęcia, bardzo dużo kotków, bardzo dużo piesków. No i widzimy się w kolejnym filmiku bez soski!